Omówię wyzwanie. Wczytaj i wypisz liczbę typu int sześćdziesiąt cztery na dwudziestu trzech pozycjach. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Wczytaj, wypisz I D. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie a nazwa zmiennej, ciąg znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, dwukropek, separator, int sześćdziesiąt cztery, zmienna o wartościach całkowitych z zakresu w przybliżeniu od minus dziewięć razy dziesięć do osiemnastej do plus dziewięć razy dziesięć do osiemnastej. W przypadku wartości ujemnych liczbę poprzedzamy znakiem minus. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Pierwsza instrukcja. Wczytanie read w nawiasie wartość zmiennej a. W instrukcji readline L N oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja. Wypisanie write w nawiasie wartość zmiennej a. Dwukropek dwadzieścia trzy oznacza zapis na dwudziestu trzech pozycjach wyrównany do prawej i uzupełniony spacjami z przodu. W instrukcji writeLine L N oznacza przejście do nowej linii. End z kropką oznacza koniec programu. Dziękuję.